Cześć wszystkim, witam na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj zapraszam do kolejnego filmiku na pomysł bombki świątecznej. Tym razem będzie to bardzo ładny ażurowy wzór. Będziemy łączyć ze sobą dwie części przy pomocy środkowego paseczka. Moja bombka, jeżeli chodzi o średnicę po linii prostej, to 10 cm. Do projektu użyję szydełka 1,5 mm i kordonka w rozmiarze 10. Jeżeli będziecie potrzebować zrobić ten wzór na mniejszą bombkę, tutaj najlepszą modyfikacją będzie zmniejszenie ilości oczek. Ja mam 11, Wy możecie zrobić na przykład z 5. Tak więc zaczynamy. Zaczynamy od pętelki, a następnie 7 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Oczko ścisłe w naszym pierwszym oczku, tak aby powstało kółeczko, i zaczynamy pierwszą rundę. 3 oczka na pierwszy słupek, następnie 3 oczka na poprzeczkę. W nasze kółeczko będziemy robić słupek i 3 oczka. Słupek i kolejne 3 oczka, słupek i następne 3 oczka. I tak aż będziemy mieć w naszym kółeczku 8 słupków i 8 poprzeczek. Mamy 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i oczko ścisłe w trzecim oczku naszego pierwszego słupka. Drugą rundę zaczniemy od przejścia oczkiem ścisłym w pierwszą poprzeczkę z trzech oczek łańcuszka, a następnie 4 oczka jako podwójnie nawijany słupek i w tą samą poprzeczkę zrobimy jeszcze 3 dodatkowe podwójnie nawijane słupki. 1, 2 i 3. 3 oczka łańcuszka i w kolejną poprzeczkę 4 podwójnie nawijane słupki. 1, 2, 3 i 4. 3 oczka łańcuszka i znowu 4 podwójnie nawijane słupki, kolejną poprzeczkę. 1, 2, 3 i 4. 3 oczka łańcuszka. I cały ten wzór powtarzamy dookoła, czyli w każdej poprzeczce robimy po 4 podwójnie nawijane słupki, a pomiędzy 3 oczka łańcuszka. I teraz zaczynamy rundę trzecią. Zaczniemy od 3 oczek łańcuszka jako dwie pierwsze części naszego podwójnie nawijanego słupka, a następnie w każdym z kolejnych trzech podwójnie nawijanych słupków robimy dokładnie to samo, czyli pierwsze dwie części podwójnie nawijanego słupka i ostatnie oczko zostaje nam na szydełku. Czyli przez pierwsze dwa oczka raz, przez pierwsze dwa oczka dwa, oczko na szydełku i w ostatnim przez pierwsze dwa, przez pierwsze dwa i ostatnie zostaje. Przeciągamy nitkę przez wszystkie oczka i 11 oczek łańcuszka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Przechodzimy do następnej grupy czterech podwójnie nawijanych słupków i robimy dokładnie to samo. 1, 2, oczko zostaje. 1, 2, oczko zostaje. 1, 2, oczko zostaje. 1, 2. 4 oczka, a w zasadzie mamy 5 oczek łańcuszka, ponieważ jeszcze jeden z naszej poprzeczki. Przeciągamy i znowu 11. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No i przechodzimy tutaj do kolejnej grupy z naszymi czterema podwójnie nawijanymi słupkami i robimy dokładnie to samo, czyli znowu grupa czterech podwójnie nawijanych słupków nie do końca przerobionych razem, czyli powinniśmy znowu mieć 5 oczek łańcuszka na naszym szydełku, a następnie po zakończeniu tego oczka robimy sobie 11 oczek łańcuszka i przechodzimy do kolejnej grupy. Widzicie, mam 5 oczek, o, miałam, spadło, 5 oczek przeciągam i znowu 11 oczek łańcuszka. Po ostatnich 11 oczkach oczko ścisłe na górze naszej pierwszej grupy. Tutaj ten dokładnie widoczny oczko centralnie na samej samej górze.
I teraz zaczynamy rundę czwartą. Jest to ostatnia runda, jeżeli chodzi o nasz motyw. Drugi możemy zrobić w dokładnie ten sam sposób, natomiast tą ostatnią rundę będziemy musieli zostawić do dołączenia się do reszty. Na razie zakończymy tę pierwszą część, a później zajmiemy się tasiemką na środku. Przechodzimy oczkiem ścisłym do naszej poprzeczki z 11 oczek łańcuszka, oczko w górę i 7 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 3 oczka łańcuszka i znowu 7 półsłupków w ten sam łuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Przechodzimy od razu do kolejnego łuku i robimy dokładnie to samo. Zaczynamy od 7 półsłupków. 4, 5, 6 i 7. 3 oczka łańcuszka, no i kolejne 7 półsłupków. I cały ten wzór powtarzamy w każdej poprzeczce dookoła. Następnie oczko ścisłe w naszym pierwszym półsłupku, obcinamy nitkę i za chwileczkę wracam z filmikiem, co robimy dalej. Już swoją pierwszą część mam gotową i teraz zajmiemy się robieniem wstążeczki. Zaczynamy od, ja na razie to odsunę, od oczka ścisłego, nie oczka ścisłego, tylko od magicznego kółeczka i wsadzając szydełko w kółeczko, czyli zauważcie, że końcówkę nitki daję sobie do tyłu, jest to taki dosyć fajny sposób. Końcówkę nitki zakładamy do tyłu tak, aby powstał krzyżyk, no i mamy to nasze kółeczko, przeciągamy nitkę i teraz pracując na tych dwóch nitkach będziemy przerabiać sobie pierwszy rząd. Zaczniemy od 3 oczek łańcuszka na pierwszy słupek, a następnie w nasze kółeczko, tylko pamiętamy, że pracujemy na dwóch nitkach, robimy sobie kolejne dwa słupki. 1 i 2. Jeżeli nasze oczko jest za duże, to możemy sobie śmiało pociągnąć za ogonek. 3 oczka łańcuszka i znowu 3 słupki w nasze kółeczko. 1, 2 i 3. I to jest nasza muszelka. Ja teraz sobie zaciągnię nitkę, tak aby tutaj się nic nie poluzowało. I od razu zaczniemy dołączać do naszej części. Czyli normalnie powinniśmy zrobić 3 oczka łańcuszka, ale po tej stronie zrobimy sobie jedno.
I połączymy do któregokolwiek łuku z trzech oczek łańcuszka oczkiem ścisłym i znowu oczko łańcuszka. Odwracając teraz na drugą stronę, zrobimy kolejną muszelkę w muszelce, czyli w trzy oczka łańcuszka robimy trzy słupki. 1, 2 i 3. 3 oczka łańcuszka i znowu trzy słupki. 1, 2 i 3. Trzy oczka tym razem, ponieważ te trzy oczka będą służyły nam do przyłączenia drugiej części naszej okrągłej. I teraz znowu w muszelkę robimy kolejną muszelkę, trzy słupki, 1, 2 i 3, 3 oczka łańcuszka i znowu trzy słupki, 1, 2 i 3. I teraz po naszej prawej stronie, tak, tu mamy, w zasadzie po naszej prawej stronie mamy trzy oczka, które nie są dołączone, a lewą będziemy dołączać do naszej części, czyli oczko łańcuszka, oczko ścisłe w kolejną poprzeczkę z trzech oczek, znowu oczko i odwracamy. No i znowu trzy słupki, 1, 2 i 3, 3 oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki. 1, 2 i 3. I znowu trzy oczka łańcuszka, które nie są połączone, nie dołączamy, odwracamy i muszelka w kolejnej muszelce. 1, 2 i 3, 3 oczka i znowu 3 słupki. 1, 2 i 3. I teraz, żeby nasza robótka nie była za ciasna, bo zobaczcie, jak popatrzymy się, to jakbyśmy teraz połączyli, to mielibyśmy tutaj dosyć wąsko. To co trzeci nasz łuk będzie niepołączony, czyli pierwsze dwa połączyłam, teraz trzeci zrobimy niepołączony, czyli trzy oczka łańcuszka, odwracam znowu i kolejna muszelka. Trzy słupki, 1, 2 i 3, 3 oczka łańcuszka i znowu 3 słupki. 1, 2 i 3.
No i 3 oczka. Na końcu każdej muszelki robimy 3 oczka jako takie zwrotne, tak? Czyli odwracamy znowu naszą robótkę i robimy kolejną muszelkę w łuku z trzech oczek łańcuszka. 3 słupki, 3 oczka i znowu 3 słupki. 1, 2 i 3. No i teraz kolejne już będzie dołączane, czyli oczko i oczko ścisłe w kolejnym tutaj łuku z trzech oczek. Oczko i odwracamy. I znowu 3 słupki, 1, 2 i 3, 3 oczka łańcuszka i kolejne 3 słupki. 1, 2 i 3. 3 oczka łańcuszka, odwracamy i kolejna muszelka. 1, 2 i 3, 3 oczka i znowu 3 słupki. 1, 2 i 3. I teraz to będzie nasza druga poprzeczka, którą dołączamy. Oczko łańcuszka. Przechodzimy do kolejnej poprzeczki. Oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Znowu odwracamy i kolejna muszelka. 1, 2 i 3. 3 oczka i znowu kolejne 3 słupki. 1, 2 i 3. 3 oczka, odwracamy. I teraz na końcu naszej muszelki znowu zrobimy sobie 3 oczka łańcuszka, które nie będą połączone i dopiero następne dwa łączymy. Trzecie niełączone, kolejne dwa łączymy i trzecie niełączone i to będzie już koniec naszej rundy. Tak więc powtarzamy ten wzór, tak? Czyli pierwsze, drugie łączone, trzecie nie. Pierwsze, drugie łączone, trzecie nie. Jeżeli chodzi o tą stronę, powinniśmy mieć 12 łuków po 3 słupki. Z tego co pamiętam, tutaj będzie wyglądało to troszeczkę inaczej, z racji tego, że tu próbujemy jeszcze na końcu dorobić 12. Ja wrócę za chwileczkę tutaj na końcu i pokażę, jak to wszystko wygląda. Tak jak mówiłam, ja już jestem na końcu mojej rundy. Tutaj mam ostatni łuk z trzech oczek łańcuszka, czyli mój 12 i 12 po drugiej stronie. Zaczęłam ostatnią muszelkę, 3 oczka łańcuszka, 3 słupki znaczy się. I teraz zamiast trzech oczek łańcuszka robimy oczko i oczko ścisłe tutaj w środek naszej pierwszej muszelki. Oczko i dokończamy naszą ostatnią muszelkę, robiąc 3 słupki. 1, 2 i 3. I teraz zakończamy naszą robótkę, tą część, i obcinamy nitkę. Jeżeli nie podoba Wam się to zakończenie, ponieważ jest dosyć grubawe, możemy zrobić dokładnie oczko ścisłe, ale wydaje mi się, że będzie ok w to oczko, gdzie zaczęliśmy swoje słupki. I za chwileczkę zaczniemy dołączać naszą drugą część. Jeżeli chodzi o drugą część, ja jestem na początku ostatniej rundy. Zrobiłam pierwsze 7 półsłupków. Upewnijcie się, że nasza poprzednia runda, nasza poprzednia część jest na prawej stronie. I zaczynamy łączyć, tylko troszeczkę w odwrotny sposób jak naszą pierwszą, czyli oczko w górę i oczko ścisłe w jakikolwiek łuk z trzech oczek łańcuszka. Jeżeli chodzi o naszą tasiemkę. Oczko do góry i robimy kolejne 7 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Przechodzimy do następnego łuku. Znowu 7 półsłupków. 3, 4, 5, 6 i 7. Oczko w górę i łączymy do kolejnego łuku. I musimy oczywiście pamiętać o tym, że co trzeci łuk, ten z środkowej tasiemki, nie jest połączany, czyli musimy ominąć. Ja jeszcze zrobię sobie tutaj kolejne 7 półsłupków i przechodzimy do kolejnego łuku. I znowu 7 półsłupków, 4, 5, 6, 7. Oczko w górę i tak jak wspomniałam, mamy pierwszy połączony, drugi połączony, trzeci ominiemy i łączymy w czwartym.
Tak? Czyli tutaj zostawiamy wolne. I znowu oczko łańcuszka i kolejne 7 półsłupków. No i oczywiście tutaj według wzoru kolejne dwa łączymy, trzeci zostawiamy, kolejne dwa łączymy, trzeci zostawiamy. Pamiętajcie oczywiście o tym, że przed zakończeniem musimy zostawić jakąś część, wsadzić nasze wypełnienie i dopiero całą rundę zakończyć na wypełnieniu. Czyli robimy maksymalnie tyle, ile się da, bo jest wygodniej, a już resztę tutaj na samym końcu dorabiamy przy już naszym wypełnieniu. I to jest cała w zasadzie to, co musimy zrobić. Tak więc mam nadzieję, że pomysł się podobał. Dosyć szybki i przyjemny. Troszeczkę skomplikowany, jeżeli chodzi o środek, ale myślę, że dacie radę. Zostawcie komentarze, co myślicie o tym projekcie pod filmikiem i do zobaczenia w następnym.